Czy dom zbudowany w kilka dni może być wygodny, funkcjonalny, ale też tani w eksploatacji i komfortowy przez cały rok? Tak. Aby się o tym przekonać, odwiedzamy dom wykonany w konstrukcji szkieletowej, wyposażony w wyjątkowy system grzewczo-chłodzący. Zwiedzamy też fabrykę, w której takie budynki powstają dosłownie na naszych oczach.
Dom, który za mną się znajduje, to budynek Erdol 2XL z poddaszem użytkowym o powierzchni 130 m2. W domu znajdziemy 4 sypialnie, duży salon, dzięki czemu jest to idealny rozkład na przykład dla rodziny 2+2. Budynek powstał w naszej fabryce w ciągu jednego dnia przy użyciu najwyższej jakości materiałów izolacyjnych, takich jak drewno KVH, wełna mineralna czy styropian grafitowy. Dzięki temu, że budynek został wyprodukowany w naszej fabryce, montaż na działce zajął zaledwie 3 dni. Dom jest wyposażony w szereg udogodnień, które pozwalają obniżyć jego zużycie energii w skali roku, takich jak rolety, instalacja fotowoltaiczna czy automatyka sterująca pozostałymi systemami budynku.
O komfort cieplny obiektu zarówno w zimie, jak i w lecie oraz o dostęp do ciepłej wody przez cały rok dba jedno urządzenie – pompa ciepła Panasonic.
Znajdujemy się koło jednostki EcoFlex, która na pierwszy rzut oka wygląda całkiem zwyczajnie. Natomiast cała magia znajduje się wewnątrz obudowy. Tutaj dzięki dodatkowym elementom konstrukcyjnym jesteśmy w stanie realizować jednocześnie grzanie centralnego systemu oraz grzanie ciepłej wody użytkowej. Dodatkowo możemy dzięki jednej jednostce, jednemu agregatowi realizować również zadanie chłodzenia. Jeżeli chodzi o typoszereg, na chwilę obecną znajduje się jedno rozwiązanie o wydajności grzewczej 8 kW. W skład całego urządzenia wchodzą trzy elementy. Jednostka zewnętrzna, którą widać tutaj, oraz jednostka wewnętrzna z zabudowanym zasobnikiem na ciepłą wodę użytkową 185-litrowym oraz jednostkę kanałową, która właśnie umożliwia nam to chłodzenie tego budynku.
Według projektu ten budynek miał być ogrzewany kotłem gazowym. Postawiono jednak na bardziej ekonomiczne i nowoczesne rozwiązanie.
W pierwszej wersji projektowej tego domu miał być kocioł gazowy. Natomiast po pewnych wyliczeniach stwierdziliśmy i przekonałem właściciela, że dużo lepszym rozwiązaniem ze względów ekonomicznych jest właśnie pompa ciepła. Pompa ciepła w połączeniu z panelami fotowoltaicznymi, które są akurat w tym domu i pierwotnie już od samego początku były zainstalowane, dają nam bardzo wymierne korzyści niskiego zużycia energii elektrycznej. Dodatkowo pompa ciepła typu All-in-One zajmuje bardzo mało miejsca, tak naprawdę około pół metra kwadratowego mamy całą kotłownię i Świetnie wpasowuje się na przykład w taką spiżarkę.
W przypadku tego konkretnego rozwiązania marki Panasonic użytkownik oszczędza przede wszystkim miejsce, nie cierpi na tym też estetyka budynku. Na zewnątrz znajduje się tylko jeden kompaktowy agregat, a system klimatyzacji obejmuje każde pomieszczenie.
W pierwszej kolejności możemy mówić o oszczędności po pierwsze miejsca, ponieważ mamy jeden agregat. Normalnie jeżeli mielibyśmy klimatyzację, to musielibyśmy dołożyć kilka agregatów, czasami nawet dwa, trzy lub więcej. Alternatywą byłoby rozwiązanie multiportowe, ale jest to również związane z wielkością, wymiarami, gabarytami tego urządzenia. Drugą oszczędnością tego miejsca jest zastosowanie jednostki typu all-in-one z zabudowanym zasobnikiem CWU. Tak naprawdę całość mieścimy na powierzchni pół metra kwadratowego.
Możliwości urządzenia EcoFlex nie kończą się jednak na samym budynku.
Zapotrzebowanie energetyczne tego domu to 5 kW. Pompa ciepła dobrana tutaj ma 8 kW. Dodatkową moc nadwyżki z tej pompy przeznaczyliśmy na zewnętrzny garaż, aby ogrzewać w nim chłodogłówkę. Jest to zewnętrzny garaż, duży garaż dwustanowiskowy. Ciepło do tego garażu zewnętrznego jest doprowadzane rurą preizolowaną.
Ile energii zużywa ten system i ile energii oszczędza na odzysku ciepła z systemu klimatyzacji?
Pompa ciepła w tym domu została uruchomiona końcem grudnia 2022. Od tego czasu na cele bytowe, czyli na ogrzewanie oraz na ciepłą wodę użytkową, a także klimatyzację, ponieważ mamy już sezon letni, zużyła 1638 kWh. To naprawdę świetny wynik. Szacuje się, że około 15% energii potrzebnej na ogrzewanie ciepłej wody latem pochodzi właśnie z odzysku przez system EcoFlex z klimatyzacji.
Zatrzymajmy się na chwilę przy systemie klimatyzacji.
System klimatyzacji kanałowej, który jest połączony z EcoFlexem, udało nam się zmieścić w przestrzeni ściany kolankowej znajdującej się na górnym piętrze. Jest to bardzo ciekawe, gdyż przez to, że zmieściliśmy całą tą maszynownię i te wszystkie kanały w tamtym miejscu, udało nam się dodać drzwiczki serwisowe, które ułatwiają dostęp do ewentualnych serwisów i czyszczenia wymiennika.
Estetyczne kanały nawiewne nie zaburzają funkcjonalności pomieszczeń, a dodatkowa technologia NanoX zapewnia nie tylko odpowiednią temperaturę powietrza, ale też dba o jego jakość.
Są to rodniki hydroksylowe, które występują również po burzy. Mamy wtedy uczucie takiego czystego powietrza.
Jeżeli chodzi o te rodniki, one nie tylko oczyszczają nam powietrze, nie tylko sprawiają, że są usuwane brzydkie zapachy, ale również neutralizują wirusy, bakterie i alergeny. Może być to na pewno ciekawe rozwiązanie dla osób, które mają problemy z oddychaniem lub cenią sobie czystość powietrza.
Jednostka EcoFlex fabrycznie została wyposażona w system zdalnego monitoringu parametrów pracy.
Dla użytkownika jest to bardzo wygodny sposób sterowania urządzeniem, ponieważ z aplikacji mobilnej dostępnej na platformie iOS lub Android jest w stanie zmienić sobie parametry pracy pompy, takie jak temperatura powietrza czy temperatura wody użytkowej. Ma również podgląd do statystyk codziennych, zużycia energii czy harmonogramu pracy.
Drugą niekwestionowaną zaletą systemu jest zdalny dostęp dla serwisantów.
Nasi instalatorzy mają dostęp do platformy, dzięki czemu zdecydowanie szybciej reagują na jakąkolwiek usterkę i nie tracą czasu na zbędną diagnostykę.
To jeszcze nie koniec zalet tego urządzenia.
Dodatkową funkcjonalnością urządzenia EcoFlex jest możliwość biheatingu. Jest to w wolnym tłumaczeniu możliwość podwójnego wygrzania. Załóżmy sobie taki scenariusz, w którym nie ma nas w domu w zimie przez dłuższy okres czasu, wracamy z nart, domek jest wychłodzony, nie mamy ani ciepłej wody użytkowej, ani tak naprawdę tej temperatury w pomieszczeniach. Możemy włączyć sobie tryb podwójnego grzania, podczas którego grzejemy jednocześnie i ciepłą wodę użytkową, i nasz budynek. I ten budynek będziemy ogrzewali sobie właśnie jednostką kanałową, a jak wiemy, powietrze ma mniejszą wartość pojemności cieplnej, a więc tym samym szybciej będziemy odczuwali ten komfort w budynku.
W okresach zimowych pompa ciepła dba o komfort użytkowników, ale też posiada ciekawe funkcje rozmrażania wymiennika.
Z ciekawszych funkcjonalności istnieje jeszcze jeden element, o którym warto wspomnieć. Jest to możliwość przeprowadzenia trybu rozmrażania z wykorzystaniem ciepłej wody użytkowej. Co to powoduje? Skutkiem tego jest brak zatrzymania pracy sprężarki i również brak konieczności użytkowania czy włączenia grzałki elektrycznej. A więc tak naprawdę zwiększamy tym samym jeszcze bardziej ekonomię pracy tego urządzenia.
Budynki o konstrukcji szkieletowej zyskują swoich zwolenników i z roku na rok jest ich w Polsce coraz więcej.
Produkcja naszych domów odbywa się na zamkniętych halach produkcyjnych i trwa około jeden dzień, dzięki czemu maksymalnie skracamy cały proces budowy.
Nasze budynki są nie tylko szybkie w budowie, ale też bardzo trwałe i wytrzymałe. Dzięki zastosowaniu wysokiej jakości materiałów budynek spokojnie wystarczy na naprawdę wiele pokoleń. Nasze domy są budynkami w produkcji powtarzalnej i używamy do tego ekologicznych materiałów, takich jak drewno czy płyty fermacell, co znacznie obniża zużycie chemii budowlanej i wytwarzanych materiałów. Dzięki temu ten budynek jest bardzo zdrowy dla użytkownika i pozwala się cieszyć cichym, energooszczędnym budynkiem przez wiele lat.
Wyposażenie takich obiektów w urządzenia EcoFlex marki Panasonic wydaje się wręcz oczywiste.
Panasonic.